I wszystkie kwiaciarnie już były zamknięte. I ja poleciałam na klomb, zerwałam kilka tulipanów, wręczyłam, a mistrz mi mówi, z klombu pani zebrała. Dzisiaj prawdziwe ofiar czarów Krakowskich. I przepraszam pana za to, że i przepraszam za i następny jubileusz.
Dziękuję, że mandatu pani nie dostała. Uratowałem panią. Dziękuję bardzo.
Pozwolisz, to ja również podziękuję.
Proszę Państwa, a pani Anna jest moją sympatią. Proszę brawa. I jest właścicielką pięknej willi w Wiśle. Także mamy lepszego czota. Nie sądzę tylko, mamy zapisy. Dziękuję pani Annie. Ale to nie jest przytułek. Dziękuję.
A
Bis. Pawle! Proszę robić zdjęcia teraz. Paweł! Paweł! Graj, naprawdę zapłacę ci. Dobrze, graj. Podzielę się z tobą, graj. A te cyganki, no nie? A na pamięć nie znam? Zna na pamięć cyganki. Ale tu muszę powiedzieć, proszę Państwa, coś. Ja często wyjeżdżam do Chicago. Chicago, pomimo, że tam nie lubią romansów, ale tłumaczę na polskie i śpiewam. Cafe Lura, cudowny klub, a przy tym mam tam dużo znajomych, takich bardzo bogatych producentów małych takich części do rakiet. Jeden z nich pochodzi z Łodzi, pojechał do Izraela, tam skończył ślusarski studia. Cudem udało mu się pojechać do Chicago i założył fabrykę właśnie części do rakiet. Drugi ma jeszcze mniejsze części do rakiet, ale ma za to wielki sklep na ulicy Piątej z diamentami. I kiedy byłem ostatni raz u nich, zaprosił mnie na swoje 70. piętro swego drapacza i atmosfera niesamowita, wszyscy bogaci uwielbiają mnie.
Przypominam im dawną, piękną ojczyznę, Rosję, Sybir. Było kilku handlarzy sobolami, tak samo. Z przemytu na to. I tak już świta. Wtedy jeszcze popijałem troszeczkę i cedziłem te whisky. I on mówi, panie Mieciek, rozstajemy się jutro, a już miał tyle co Rubinstein, stary, odwiedziliśmy go w Paryżu, że 98 lat. Ja mówię, to wszystko jest twoje, bo tam na U się mówi, nie? W Ameryce. Czy to U jest twoje wszystko? No. A on mówi, no tak. Mówi. Ja mówię, a jak ty to wytrzymasz, Ju, jak ten, jak to, komu to zostawisz? On mówi, szanuję się, szanuję się, chodzę na krioterapię, mówi, chodzę na wszystkie tylko mówi, dla mnie teraz, mówi tak, jeden dzień to wiesz, metr, ile to kosztuje? Mówi, ile jeden dzień? No tyle, co ceglówka z lota. To tak jest warte u mnie ten jeden dzień. Ja mówię, no to pięknie, no ile masz tych cegłówek? No może wystarczy mi, <laughs> kiedy przyjdzie mnie odebrać archanioł mój. Ja mówię, no i co z tym robimy, z tym wieczorem? On mówi, a czy teraz tak mógłbyś zaśpiewać taką piosenkę, polską piosenkę, jak się rozchodzą u was wieczorem na takiej agapie, na takiej balandze, mówi, i śpiewają taką piękną piosenkę, taką ludowa piosenka. Ja mówię, co, może Czerwony Pas? Nie, tam Czerwony Pas nie może. A góralu? Jaki góralu, nie? I mówi, coś o oczach. Nie, ja nie, Kuba, nie. O oczach. Oczy czarne. No okazało się, że dla nich to jest najbardziej polska piosenka Oczy czarne. Tak świat jest dziwny, ma gusta. I znalazłem taki tekst, który będzie pasował. Będą i oczy czarne, naturalnie współpraca, proszę Państwa. No, loża wspaniała. Jest moja koleżanka, przyjaciółka, skrzypaczka, wspaniała. Ania, może duże brawa dla niej. Uczyła mnie grać, śpiewać w czasie stanu wojennego. Proszę Państwa, oczy czarne i ach, te cyganki, tak? Uruchamiamy się. Ta, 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 ta. Tylko po pedałach, po czarnych tam tak samo. Jeszcze i tego grata starego. No.
Przed wojną byłem w Moskwie z interesem. Tam w rublach był mi winien jeden goj. I ja tam zakochałem się z kretesem, jak dawny policmajster i gieroj. Ach, te cyganki, Sonia Muryczka, Natasza Wiera i Maniureczka. Ech, te cyganki, każda dureczka, ale całują, życzę tego wam na noc. Hej, wy cyganki, życie bajka jest, jeżeli śpiew i bałałajka jest. Hej, wy cyganki, zatańczymy raz, pokłócimy raz, jak w dawny czas. A tu w Krakowie to ja już chyba jestem stary głupiec, co? No a propos, która mi dzisiaj buziaka da, no? Co?
Wszystkie, jak tutaj siedzą na sali.
Od wszystkich nie. A w Moskwie to ja byłem uchar kupiec. Puszczało się w prysiudy na hurra, hurra, za rodzinę. Bo te cyganki, Sonia Muryczka, Natasza Wiera i Maniureczka, ech, te cyganki, każda dureczka, ale całują, życzę tego wam na noc. Hej, cyganki, życie bajka jest, jeżeli śpiew i bałałajka jest. Hej, cyganki, zatańczymy raz, pokłócimy raz, jak w dawny czas. Oczy czarne, tak? По обычаю петербургскому, отдавая честь духа времени, bo my nie możemy żyć bez шампанского и без романса, без цыганского. Ну, подойди ко мне, ты мне нравишься, поцелуй меня, не отравишься, поцелуй меня, а потом я тебя. И так вместе мы расцелуемся.
Очи черные, очи страстные, очи жгучие и прекрасные, как люблю я вас, как боюсь я вас, вновь увидел вас, так недобрый час, ваши очи жгуче пламенны, и менят они страны дальние, где царит любовь, где царит покой, где страдания нет, где вражды запрет. И да, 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 а, да, да, та, да, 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 ва, да, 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 та, да, да, я, та, та, да, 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 та, да, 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 да.